Po raz drugi zostaje wezwany do innego świata i ponownie staje się najsilniejszym magiem. Yuki jest zwykłym uczniem cieszącym się swoim nudnym szkolnym dniem, kiedy jego przyjaciółka Yuhi pyta, na co patrzy. Próbuje jej przypomnieć, że nie powinna wchodzić z nim w interakcję, bo ludzie zaczną o nich denerwujące plotki. Ale ona się tym nie przejmuje, są po prostu przyjaciółmi z dzieciństwa. Zauważa, jak pozwolił swoim włosom urosnąć i pyta, czy chce, żeby znowu je ścięła. Yuki w końcu otwiera się nieco bardziej i uśmiecha się do niej, pozwalając jej na to i twierdząc, że się nie zmienia. Ona uśmiecha się do niego, szczęśliwy, że zaakceptował ją i mówi jej, że zawsze będą przyjaciółmi. Yuki następnie spogląda na zewnątrz i myśli o tym, jak radzi sobie tamten świat. W tym samym momencie wszyscy widzą, że okna stają się ciemne, a na podłodze klasy pojawia się przyniesiony krąg. Wszyscy zaczynają panikować, z wyjątkiem Yuki, która wydaje się rozumieć, co się dzieje. Sekundy później, każdy z jego klasy otwiera oczy i widzi, że są na pustkowiu. Yuki rozgląda się dookoła i robi się całkiem podchmielony, bo wie, gdzie jest. Yuki chce to wiedzieć, ale uwaga wszystkich zmienia się na pobliski hałas. Nagle uczniowie widzą kilku żołnierzy Chemtechu, którzy idą w ich kierunku. Podkręcają tempo, sprawiając, że studenci uciekają z powodu swojej paniki. Z wyjątkiem Yuki, która stoi tam, ponieważ wie już o magicznej mocy. Nie chcąc patrzeć, jak jej przyjaciółka z dzieciństwa zostaje skrzywdzona, Yuki szybko trzyma się Yuki. W tym samym momencie jeden z żołnierzy próbuje je rozbić. Yuki używa tylko jednego palca, aby go pokonać, a dwójka zaczyna uciekać. Gdy idą do przodu, widzą kilku pieszych żołnierzy biegnących w ich kierunku, aby walczyć z tymi pierwszymi, których nazywają demonami. Uczniowie obserwują walkę obu grup, ale Yuki myśli, że wojna powinna się już zakończyć. Po ponownym przyjrzeniu się demonom, Yuki zaczyna odczuwać ból w klatce piersiowej i uświadamia sobie, że został wcześniej przeklęty. Pojawia się dziewczyna jadąca na koniu i mówi uczniom, aby wycofali się w bezpieczne miejsce, podczas gdy królewscy rycerze ich chronią. Ale Yuki wydaje się, że już wie, kto jest tą dziewczyną. Ona i pozostali żołnierze angażują się w walkę z hordą demonów, używając mieczy i magii. Yuki jest niezwykle zaskoczona tym, jak silni są, mimo że wyglądają tak młodo. Yuki nie wydaje się tym zaskoczony, zamiast tego wygląda, jakby był dumny. Dwójka następnie zaczyna się wycofywać, korzystając z tej ochrony. Po zabraniu do zamku król Destiny i jego córka Margaret dziękują bohaterom za przybycie na pomoc. Wyjaśnia, że ich królestwo jest najeżdżane przez demony i tak jak pięć lat temu, grupa bohaterów została wezwana do ich świata. Uczniowie byli jednak zdezorientowani i nie potrafili pojąć sytuacji. Margaret wyjaśnia dogłębnie, że pięć lat temu do ich świata został wezwany bohater, który pokonał demony i przyniósł im pokój. Ale nagle ten sam bohater w tajemniczy sposób zniknął. Król pilnie poprosił bohaterów, aby położyli kres trwającej wojnie między demonami i krewnymi bestii, błagając o ich pomoc.
Każdy uczeń został zmuszony do nauki i treningu szermierki u Glejna i magii u Elki. Jednak Yuki zamierzała odciąć się od całej tej ciężkiej pracy i po prostu cieszyć się jazdą. Elka zauważyła, że Yuki ociągał się podczas treningu i zwróciła mu na to uwagę. Najpierw pochwaliła jego spokojne opanowanie w tym dziwnym świecie, ale potem wspomniała, że jego egoizm jest w parze z byłym bohaterem. Kazała mu wrócić do treningu, ale on po prostu ją wyśmiał. Postanowiła dać mu nauczkę, ale on po prostu kończy policzkiem po uniknięciu jej ataku. Gdy poczuła, że jego dłonie ją uderzają, jej serce podskoczyło. Yuki to były bohater. Od razu wiedziała, że to on, po tym jak ją potraktował. Nie mogła się powstrzymać od wyrażenia, jak bardzo czuła się samotna po jego odejściu. Yuki przeprosił ją i zapewnił, że wrócił na dobre. Podczas gdy on używał jej jako krzesła, pojawia się Glein, nie mając pojęcia, co się dzieje. Oni jednak wypełniają go, a on uświadamia sobie, że Elka nie zachowywałaby się tak, gdyby tą osobą nie był były bohater. Szybko idą poinformować swoją drugą towarzyszkę T, ale ta nie jest zaskoczona. Ale ona już wiedziała, wyczuła magiczną moc Yukiego pomimo jego nowego wyglądu. Yuki wspomina wtedy, że kiedyś obiecał, że wróci, a teraz to spełnił. Jego trzej towarzysze są początkowo zaskoczeni, ale potem witają go z powrotem w domu z ciepłym uśmiechem na twarzy. Yuki myśli wtedy, że mogli zginąć w czasie, gdy przebywał w innym świecie i szybko zmienia wyraz twarzy. Zastanawia się, dlaczego demony znowu atakują. Grupa szybko odczytuje jego myśli i ujawnia, że ma do niego kilka pytań. Pytają go, jak udało mu się wrócić do tego świata i dlaczego wygląda jak inna osoba. Tłumaczą, że z ich punktu widzenia po prostu zniknął po swojej ostatniej walce. Yuki jednak nadal nie rozumie, dlaczego został odesłany do swojego świata. Według niego walczył on z ich własnym towarzyszem, Tomą, a obaj otrzymali kilka ciosów i obrażeń. Ale kiedy Yuki zdołał trafić Tomę w ramię, magiczna kula zaczęła się powoli rozszerzać, a on sam odrodził się w swoim oryginalnym świecie. Zachował wszystkie swoje wspomnienia i magiczną moc i w jakiś sposób został przywołany po raz kolejny do tego świata. Fie również nie rozumie, jak to się stało, a Elka wspomina o tym, co wcześniej powiedziała księżniczka. To ostatnie przywołanie nie jest przypadkiem. Jednak Yuki nie chce się tym teraz przejmować. Chce wiedzieć, co się stało z Tomą po otrzymaniu ostatniego ciosu. Wspomina, że jeśli Toma nadal żyje, to prawdopodobnie to on stoi za ostatnią inwazją demonów. Fie pyta, czy demony są kontrolowane przez jakąś klątwę, moc Tomy. A Yuki potwierdza to, wspominając o magicznej mocy, którą czuł od demona kilka dni temu. Jedynym wyjaśnieniem jest więc to, że za wszystkim stoi Toma. Elka wyjaśnia, że oni również szukali Tomy tak samo jak Yuki, ale również nic nie znaleźli. Ale teraz, gdy wiedzą, że Yuki żyje, wierzą również, że Toma jest. W pośpiechu przerywa im żołnierz, twierdząc, że król pilnie prosi o Glejna. Jak Glejn odchodzi, Yuki wspomina, że jego towarzysz ciężko pracuje, a Elka wspomina, że Yuki jest tym, który pierwotnie dostałby tę pracę. Jednak Yuki tego nie chciał, jego planem było po prostu podróżowanie po całym świecie po ostatecznej bitwie, ale skończyło się na tej sytuacji.
Przyglądając się scenerii, Yuki zaczyna pytać, co planuje Toma. Wewnątrz zamku król narzeka, że nigdy nie powinien był przyjąć traktatu pokojowego pięć lat temu i postanawia wypowiedzieć pełną wojnę przeciwko demonom. Jednak Glein próbuje to opóźnić, ponieważ ich emisariusz nie wrócił z wiadomościami po wysłaniu na demoniczny kontynent. Księżniczka nie zgadza się z nim, wspominając, że to demony najechały na nich. A przywołani w tym samym czasie bohaterowie to więcej niż dowód na to, że wojna ma być. Król ponownie wraca do tematu, wspominając, że nie powinien był nigdy wierzyć byłemu bohaterowi, by zawrzeć traktat pokojowy. I dalej wspomina, że jeśli zaginął, to znaczy tylko tyle, że podjęli złą decyzję. Na placu treningowym Yuki ćwiczy magiczne zaklęcia, gdyż wydaje się, że ma do tego naturalny talent. Yuki podchodzi bliżej, gratulując jej i wspominając, że jest utalentowana. Ona mu dziękuje, ale on szybko zauważa, że coś jest z nią nie tak. On pyta, co jest nie tak, a ona pyta, czy ćwiczy, żeby krzywdzić ludzi. I dlaczego w ogóle ktoś miałby iść na wojnę? Yuki zna prawdę i nie wie, jak odpowiedzieć, bo może ją to zranić. Jednak mimo tego uczucia, szybko się opamiętuje i mówi, że wykorzysta swój talent do magii, aby go chronić. Późną nocą towarzysze Yuki podchodzą do niego, by wyjawić mu plany króla dotyczące rozpoczęcia wojny. Gleinowi udało się kupić trochę czasu, wspominając, że bohaterowie zginą w pierwszej fali i potrzebują więcej treningu. Yuki jednak podjął już decyzję. Wyruszy i ponownie sam powstrzyma wojnę. Uważa, że ta wojna to tylko jakaś głupia rzecz, którą tworzy Toma i to on musi go powstrzymać. Cała trójka uśmiecha się do niego i zaczyna wyrażać swoje pragnienia, aby pójść z nim na swoje stare przygody. Yuki jednak odmawia, musi iść sam. W dodatku nie mogą opuścić zamku i uczniów na własną rękę. Wspomina również, że jeśli Toma jest tym, który podżega do wojny, to ktoś musi zostać w zamku, bo na pewno go zaatakuje. I to jest więcej niż wystarczający powód, aby zostali i pomogli królestwu. Jednak przed wyjazdem Yuki potrzebuje jednej rzeczy, swojej broni. Grupa używa magii niewidzialności, aby przekradać się po zamkowym magazynie. Elka idzie do przodu, by wybić strażników, a grupa wspomina stare czasy, gdy zawsze szła na przedzie podczas eksploracji lochów. Następnie zaczyna wytrychować pomieszczenie, ale Yuki zauważa coś dziwnego i widzi, jak wchodzą do środka. W środku Yuki widzi ogromny czarny miecz, który nazywa Kuromaru. Strażnikom udało się jednak znaleźć strażnika, którego Elka pobiła i zaczynają szukać po całym zamku intruzów. Fie i Glein zrobią wszystko, aby opóźnić sytuację, pozwalając Yuki i Elce opuścić zamek. Po tym jak w końcu mijają mury zamku, Elka mówi mu, że cała trójka zrobi wszystko, aby opóźnić rozpoczęcie wojny przez króla, mając nadzieję, że da to Yuki wystarczająco dużo czasu, aby powstrzymać Tomę i inwazję demonów. W tym samym czasie jednak Yuki, która widziała, jak Yuki wchodzi do magazynu, zdążyła za nim podążyć.
Pędzi w jego ramiona, pytając dlaczego i gdzie idzie. On postanawia wyjawić prawdę, tłumacząc, że to już drugi raz, kiedy został wezwany do tego świata. I że musi spotkać się z kimś, kto powstrzyma tę wojnę. Oczy Yuhi są pełne łez i prosi, by poszła z nim, obiecując, że się przyda. Jednak Yuki nie może pozwolić, by stała jej się krzywda, to dla niej zbyt niebezpieczne. Z trudem powstrzymuje swoje emocje, ale przypomina sobie o swojej obietnicy. Każe mu zamknąć oczy, a sama podchodzi do niego. W jednej chwili rzuca trochę magii wiatru i ognia i daje mu obiecaną fryzurę. Hartuje się i z uśmiechem ponownie obiecuje, że stanie się silna i będzie go chronić. On kuje ją w czoło i mówi jej, że jeśli następnym razem zrobi junyk, to zda egzamin i będzie mu towarzyszyć. Subskrybuj po więcej takich filmów jak ten, włącz powiadomienia i zostaw like, aby wspomóc kanał. Dzięki za oglądanie.